dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku uczniowie Państwowych Szkół Budownictwa w Gdańsku mieli okazję uczestniczyć w wyjątkowej lekcji historii. Oprócz zwyczajowych dekoracji patriotycznych dostrzec można było rozwieszone w różnych miejscach sentencje znanych bohaterów z czasu odzyskania niepodległości. W poszczególnych klasach uczniów odwiedzali członkowie grupy rekonstrukcyjnej w ubraniach z pierwszej połowy ubiegłego wieku, a słodkimi przekąskami były przepyszne marcińskie rogale. Zapraszam do obejrzenia krótkiej relacji.
Kiedy zajęłam się organizacją obchodów Dnia Niepodległości w Państwowych Szkołach Budownictwa w tym roku, y, chciałam, aby ten dzień wszystkich nas zjednoczył we wspólnych działaniach. Pierwszą sprawą, y, którą wykonaliśmy razem z moimi uczniami, y, przygotowaliśmy rozetki, kokardki biało-czerwone, y, którymi dekorowaliśmy y, wszystkich wchodzących do szkoły. Następnym elementem było puszczanie na wszystkich przerwach, także częściowo w czasie lekcji, pieśni związanych nie tylko z, ze świętem niepodległości z jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, ale też y, pieśni, które są związane z czasami, kiedy walczyliśmy o tę odzyskaną niepodległość, o jej utrzymanie, żeby y, bardziej przybliżyć to święto. Przygotowaliśmy też y, sentencje, jakieś sławne powiedzenia, sławne cytaty, których autorami są ojcowie niepodległości, czyli Józef Piłsudski, Ignacy Jan Paderewski czy Roman Dmowski. Niektóre z nich są zabawne, inne są bardzo poważne, ale myślę, że wszystkie doskonale pasują do naszych czasów, co świadczy o ich ponadczasowości, o ich niezmiennej wartości i sensie, co też podnosi jakość przemyśleń tych ludzi, którzy są ich autorami. Myślę, że ten dzień zapamiętamy też dlatego, że odwiedzili nas koledzy z grupy rekonstrukcyjnej. W organizacji tego święta pomagało mi bardzo wiele osób, które błyskawicznie reagowały na moje pomysły, ewentualnie podsuwały swoje. I stąd też wzięła się obecność Chłopców z grupy rekonstrukcyjnej, którzy przyszli w strojach z epoki, którzy odwiedzają klasy, opowiadają razem z jednym z naszych nauczycieli.
E, Grupa rekonstrukcyjna Retrospekcja została zaproszona przeze mnie na obchody Wigilię Dnia Niepodległości, żeby uświetnić i żeby pokazać uczniom, jak wyglądali ludzie, jak byli ubrani, jak się zachowywali w okresie dwudziestolecia międzywojennego. Młodzi ludzie są zapaleńcami. E, robią to dla idei, e, z czystego e, pragnienia robienia czegoś więcej niż tylko to, co należy zrobić w młodym wieku. E, Jestem ubrany w mundurze Wojska Polskiego z okresu września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i tak też występuję w różnych rekonstrukcjach, muzeach.
Należę do y, grupy rekonstrukcji historycznej Retrospekcja. No i dzisiaj, y, jak kolega jest automobilistą, tak ja prezentuję sylwetkę mieszczanina, bankiera, urzędnika, osoby pracującej w biurze. Y, na sobie mam właśnie taki klasyczny przedwojenny garnitur z bardzo szeroką klapą, rozbudowanymi ramionami, do tego właśnie kamizelka, spodnie z wysokim stanem i szeroką nogawką. Wszystko to miało, że tak powiem, pokazywać właśnie w tych sferach urzędowych, w tych sferach biurowych, że ludzie ówcześnie się tak noszący nie boją się kryzysu ekonomicznego, który wtedy właśnie panował, nie boją się kryzysów finansowych, że właśnie wielki kryzys im nie straszny, że oni są panami swojego życia, właśnie stąd też potoczna nazwa na to power suit. No oprócz tego kołnierz z dłuższymi wyłogami, właśnie zestawiającymi się do siebie, to jest taki też bardzo charakterystyczny element. I krótki, yy, wzorzysty krawat, właśnie w tym wypadku nawet oryginalny, to jest też bardzo charakterystyczny element. Yy, do tego no, różne właśnie akcesoria, jak zegarek kieszonkowy, jak yy, zapalniczka, portfel. To są takie rzeczy, które ludzie mieli wtedy na co dzień, które właśnie staramy się też odtwarzać.
Ja jestem ubrany jako automobilista, jako kierowca samochodu lub motocykla. Mam na sobie skórzany płaszcz, który idealnie chronił przed wiatrem lub deszczem. Również można by było go bardzo łatwo domyć z błota. Na głowie mogę ją tutaj pokazać, jest to kaszkiet. Nakrycie głowy, które na pewno nie spadłoby podczas takiej jazdy. Na nogach mam bardzo wysokie buty, którym w błocie nie ubrudziłbym Swoich spodni, ponieważ przed wojną drogi w Polsce w większości nie były utwardzone i było na nich w okresie deszczowym bardzo dużo błota.
Mamy też gazetkę, która w takiej bardzo skrótowej formie pokazuje nam, sygnalizuje te najważniejsze wydarzenia, które stały się przyczyną naszego święta, czyli odzyskanie przez Polskę niepodległości. Dla mnie jest to bardzo niezwykłe wydarzenie też dlatego, że Polska, która odzyskała niepodległość po stu dwudziestu trzech latach, to była Polska zupełnie nowego pokolenia. Nie było już tych ludzi, którzy jeszcze pamiętali wolną drugą Rzeczpo-, wolną Rzeczpospolitę. To byli ludzie, którzy byli już w trzecim pokoleniu wychowani w niewoli, a pomimo tego bardzo im zależało na tym, żeby Polska wróciła na mapę Europy. I za to mam do nich bardzo wielki szacunek i o tym będę zawsze opowiadać moim uczniom. Wszyscy z radością zaśpiewaliśmy hymn, niektórzy gromadząc się na korytarzu, tak jak to zrobili nauczyciele i uczniowie, którzy przyszli z tego specjalnie powodu do szkoły z warsztatów szkolnych, lub w swoich klasach przy otwartych drzwiach. A na koniec, po odśpiewanym hymnie, wszyscy poczęstowaliśmy się z przygotowanych wcześniej koszy rogalami marcińskimi, które też są taką tradycją związaną z jedenastego listopada.
Chociaż w butach dziury i na portkach łaty, to pierwsza kadrowa pójdzie na armaty. Ojda, ojda dana kompanio kochana, nie ma to jak pierwsza nie. Chociaż do Warszawy długą mamy drogę, przecież jednak dojdziem, byle by iść w nogę. Ojda, ojda dana kompanio kochana, nie ma to jak pierwsza nie.